Witam, odbieramy kolejny airdropik. Tym razem tokena ALT. Tutaj tak, łączymy się ze stronką i musimy wszystko to niby przeczytać. Zgadzamy się. Wklejamy adres naszego MetaMaska i sprawdzamy. Ja tutaj mam tylko za tą kampanię testnetową 200 sztuk. To jeszcze są jakieś NFT i takie inne. Tego nie robiłem, także podłączamy nasz portfel na sieci Ethereum. Zobaczymy, czy w ogóle będę miał na gaz. To nie mam za dużo Ethera. I claimujemy. Zobaczymy, ile to wniesie nas. 6 dolców. 6 dolców. Przecież ja mam więcej niż 6 dolców na Ethereum. Także nie wiem, o co chodzi, poczekajcie. Nie, nie mam. Nie mam 6 dolców. Dobra, będę musiał sobie przesłać. Za chwilkę i to by było w sumie na tyle chwilę obecną. TIA jeszcze nie jest zrzucona dla stakujących TIA. Token TIA, także Celestie. Także tutaj musimy poczekać, ale tutaj można sobie po prostu już odebrać te. Ciekawe, jak to będzie warte. Pożyjemy, zobaczymy. Ok, link zostaje pod opisem filmu, jak zawsze, powodzonka.